Dobra, wszystko tutaj się już robi. Dobra. Idziemy sobie na WOJANMC. Dobrze, dobrze. Dzień dobry wszystkim. Dobra, mam 559 tych monet. Trochę dużo rzeczy. Musimy ich wszystkie sprzedać. To tak. Gdzie jest taki przycisk do wolne miejsce? Na przykład. O, tutaj tego szukam. Czekajcie, widzowie. Kurczę. A super mysy mnie zresztą, no naprawdę. Dobra. Dobra, ja lepiej stąd uciekam. Tutaj. O. Że sobie pozbieram. Dobra, idę stąd, idę stąd. Co się opłaca sprzedawać? Dirta może. Może dirta, może i nie dirta, czekajcie. Sobie. Zobaczymy, czy się to wszystko nadaje, bo czasami się w ogóle nie nadaje. Wiecie. Trzeba. Czekaj. Pan. Na żywo jest. Dobra. Jest. Dobra, idziemy, idziemy. Dobra. Dobra, muszę się oddalić trochę od tego, że tego miejsca. I dobra, i zaczynamy tutaj kopać jak najwięcej dirta. Tylko nie wiem po co to. Ja to wszystko tak zrobimy. O, wszystko git. I z wolnego, dużo wolnego miejsca. Tego dirta. Okej. I zaczynamy kopać. Oczywiście ja go dostałem, nie wiem skąd, ale polecam. Szybko nim się kopie. Jak mi się skończy, to będę chyba żałował, że w ogóle szybko nim się kopie w ogóle. Dobra, możemy już sprzedawać. Sypyszy D I. Dobra. Jeszcze to można sprzedać. Sypyszy D I. Sprzedaj. Dobra, ogółem 591 monet. O to właśnie chodzi. Muszę mieć tego jak najwięcej. Tych monet. Coś kupimy może.
Dobra. Chcecie więcej takich live'ów, jakiś... Może później stworzę jakiś live z Zielone MC, jak sprzedaje coś, to tam, jak to tam działa. No, na moim serwerze może też takie coś zrobimy, ale zobaczymy. Bez tego serwer nie istnieje oczywiście. Dobrze, dobrze. O, okej. Dobra, i teraz tak. Bałem się, że ktoś tutaj idzie. Sprzedaj. I tutaj też to sprzedamy. Sprzedaj. Kurde, nie. Sprzedaj. Dobra. Skogit. Znaczy to w ogóle sprzedaj, bo mi to w ogóle nie jest potrzebne. No, dobra. 637 monet. Dobrze, właśnie o to chodzi, czyli się opłaca robić te rzeczy. A węgiel? To, dobra, trochę więcej mam. 90 plus. Czyli się opłaca, widzowie. Węgiel. Dobra, pewnie niedługo będę miał 1000. I może trochę będę bogatszy. Trzeba się tutaj trochę wzbogacić. Granit, dobra, jeszcze to. Sypyszy, D, I. Sprzedaj. Nie da się. Nie da się tego sprzedać, ale... Czyli tak, dirt trochę mniej się opłaca, ale węgiel się opłaca. Czyli dobra, czyli idziemy kopać węgiel. Jak najwięcej tego węgla trzeba uzyskać. Tak. My się wkopiemy tutaj. Się zakryjemy. Okej. Widzowie, ja mam taki mod takiego, że widzę w ciemnościach, więc polecam. Trochę się wkopiemy. Dobra. Trochę kamień też się opłaca, więc trochę też kamienia sobie sprzedamy. No, kamień sprzedaję już. Sypysz, D, I, sprzedaj. Okej, trochę mam sprzedane. Dobra, ja tylko będę miał milion, ale musimy znaleźć, gdzie jest ten.
Nie wiem. Ale czekaj. S, P, Sz, E, D, I. Sprzedaj. Dobra, trochę dostałem z skrzynki alfa tyle diamentów. Nie wiem, czy ich sprzedawać. Chyba mam ich sporo. No, chociaż tak z 10 sprzedam. S, P, Sz, E, D, I. Sprzedaj. 100 plus. O kurde. Dobra, czyli diamenty też się opłaca sprzedawać. Mam. No, 11 sprzedam. S, P, Sz, E, D. S, P, Sz, E, D, I. Sprzedaj. Okej, dobra, teraz tylko zostało dać to. Będzie miał 1000 monet. Dobrze. Dobra, teraz to sprzedajemy. S, P, Sz, E, D, I. Oczywiście może na jakimś następnym live'ie zobaczymy sobie trochę rzeczy. 16. Sprzedawać to? Ale sprzedam. S, P, Sz, E, D, I. Sprzedaj. Nie mogę tego sprzedać. Kurczę, jest trudno. To też się nie opłaca. Drabinki może sprzedam to. Drabinki sprzedam. S, P, Sz, E, D, I. Sprzedaj. Nie da się. Dobra, czyli idziemy kopać kamień i zostają przy taktyce kamień. To jest, że tak, będzie tak dużo dziur. <sighs> Tyle dziur, że się chyba nikomu się nie mieści w głowie. Dobra, tyle wystarczy. I teraz tak. S, P, Sz, E, D, I. Ile dostaję? 8. <gasps> O kurczę, dobra. Czyli jeszcze troszeczkę sobie pozbieramy tego kamienia. Zbieramy, zbieramy jeszcze więcej, jeszcze więcej. Jeszcze więcej zbieramy. S, P, Sz, E, D, E. Sprzedaj.
Sprzedaj. Plus 6. <gasps> Dobra, lecimy dalej. Niedługo będę miał 1000 monet. O kurczę. Jakby co tutaj patrzcie, tutaj patrzcie. Nie no, tylko wizję mam. Nie wiedziałam nawet. S, P, Sz, E, D, I. Sprzedaj. Plus 3. 7, 7 i będę mógł. Dobra, czyli 10 teraz. Otwieramy sobie. 10. Dobra, 12. Tak. S, P, Sz, E, D, I. Sprzedaj. 1000. 1000. 1000 sztuk. 1000. 1000 sztuk mam tego. O kurde. Jestem praktycznie bogaty. Jestem bogaty. Dobra, teraz wydostajemy się stąd. Tylko już stąd się nie wydostanę, czyli muszę trochę tego. Dobra. Akurat dzień jest. Dobra, idę. Mam 1000 sztuk monet. Widzowie. Jak się cieszę w ogóle. Chcecie więcej takich rzeczy, to piszcie. Zielone MC może nagram. Więc... Kurczę. 1000 sztuk. 1000 monet. Ja nie mogę. Jeju, ale dużo. Ja cię. Tak się cieszę, że mam aż tyle tego. Tych monet. Zobaczymy jeszcze na zielone MC. A najpierw zobaczymy, jak tam się dzieje na SPAN, co się dzieje na spawnie. Ajaj, S, P, A, S, P, W, N. Spawn. Dobrze, WNMC. I jajko. To też chcę sprzedać. S, S, P, Sz, E, D, A, J. Sprzedaj. Nie mogę tego sprzedać, ale wyrzucam to. Jo. Dobra. Widzowie. Widzimy się na zielone MC. Więc na razie.